Elo, tutaj RiddickGT i kontynuujemy. Może wyślę tam lub kurca. Kurczę, nic nie widzi. Aha, tu jest wieża. Dobra, to po problemie. Boże. Ci snajperzy są dosyć wkurzający. Tak. Mhm. Już sobie spojrzę na mapę. No, nic ciekawego tu nie widzę. Eee, tak próbuję wypatrzeć tego snajpera. Ja nie widzę go, dobra, zapiszę w razie co. Wow. No to tam na pewno musi. Dobra, idziemy. Też może... Hmm. Nie to... Miotacz min... Nie. Granaty oślepne. No i będę. Oto jak możemy wykorzystać granaty, żeby nie było, że wam nie pokazałem. Można na przykład rzucić przez... E... Tak, właśnie w ten sposób. Jeśli ktoś tam jest, to już po prostu nie żyje. No. Eee, e, dobra. Zaszkodzi śmieć, wchodzimy i rozwalamy. Cholera. Ale laguje, ja cię kręcę. Aha. Przestał się na mnie patrzył.
Osłaniaj mnie!
Ty sobie ich tam przeszukaj. Ja cię kręcę, ile F P S-ów ta gra ma. Na oko oczywiście nie jestem w stanie to stwierdzić, ale... No mógłby co najwyżej zakładać. No dobra.
Potrzebuję osłony.
Nie no, wiecie co, średnio mi ta broń się podoba. Ja już wolę stary M trzydzieści sześć R. O ile dobrze mówię. To zniszczony czołg stoi. Ciekawe, kto go zniszczył. Fajne. <laughs> Ja co się takie spotyka. Nie, czysto. Tak to się idzie? Nie. Nie. Tak. To wygląda ten poduszkowiec. Czy tam statek, łódka, nie wiem. Oho. Aha, ci się kąpią. No wy ty. No nie mogę, pod wodą się ukryli, nie jestem w stanie ich rozwalić. A może Luke się nim zajmie.
Ładuj broń.
Hurra! No to nie było zbyt mądre zagranie, ale może ich rozwaliliśmy.
Potrzebuję osłony. Osłaniaj mnie!
Dobra, zapiszemy. U.
No fajnie. I se płyniemy. No, pewnie znowu jakiś nowy. Ja was widzę. Co to za dźwięki? Czy ciągle masz jakieś problemy? Nie ma jakiegoś snajpera? Eee. U, fajne. Dobra, może wam teraz... Do czego służy mina? No więc, jak to wygląda? Mi się w tej grze podoba, że na przykład można o, w ten oto sposób ją postawić, jak ktoś ci wejdzie, to ona po prostu wybuchnie. Może ją też. W ten oto sposób, no, niestety już więcej nie mam. Na pewno to jest nawet, tylko trzeba uważać, żeby nie, teraz nie wejść. Tego je ominiemy szerokim łukiem. To się można powiedzieć dobry sposób, na przykład jak wchodzisz do jakiegoś budynku i sobie możesz zostawić główne wejście właśnie tymi minami, żeby ci ktoś, ktoś nagle ci nie wyskoczył. Ale ja osobiście nie będę ich no, używał. Wystarczy tylko karabin strzelba, bo z nim dobrze radzę. No, nawet też tak w ogóle w innych grach też tak nie używam tak, e, no granatów tych innych bajerów, które wymyślił człowiek. No ale okej. Tak tylko jak on był stopnia porucznik, generał? Nie wiem, nie pamiętam. Ale pewnie na pewno ktoś ważny. Co dużo wie. No, a nie jakieś tajne akta. Na przykład, że U F O się gdzieś tu rozbiło. No dobra, nieważne, nieważne, nieważne. No. Mhm. U, tylko pięć naboi. Cinko. Fajne samolociki.
Mhm. Dobra, zapiszę. Tak więc dzięki za obejrzenie materiału i żegnam się z wami RiddickGT. No i tradycyjnie, już pewnie wiecie, co powiem, więc może tego nie powiem. No i w ten oto sposób skończę.